Nasze materiały napędza ceneo kropka pl, największa porównywarka cen gier.
A R H N dot E U.
Tak się robi remastery, kochani. Szczerze mówiąc, nigdy nie spodziewałem się, że Age of Empires jeden jeszcze kiedyś powróci. To zawsze była moja ulubiona część serii, ponieważ oglądanie rozwoju cywilizacji kręciło mnie bardziej niż śledzenie średniowiecznych rycerzy, to to właśnie z jedynką i zgranymi z płytek C D Action bonusowymi mapkami spędziłem dosłownie setki godzin. I tak wiem, że dwójka była praktycznie pod każdym względem lepsza i że to dlatego to ona parę lat temu dostała reedycję na Steamie. No ale z nostalgią próżno walczyć. Aż tu nagle niespodzianka. Microsoft i Forgotten Empires zrobiły cudowny prezent takim staruchom jak ja, wydając przepiękny remaster jednej z moich najukochańszych gier. Ale zanim skoczycie po portfele, posłuchajcie uważnie, bo zakup ten może nie być dla każdego. Age of Empires Definitive Edition to imponujący pokaz tego, co da się zrobić z dwudziestoletnią grą, gdy się tylko chce. Pod spodem śmiga nadal mocno zmodyfikowana wersja oryginalnego silnika gry, przez co gameplay oddany jest tu niemal stuprocentowo idealnie względem pierwowzoru. Do tego stopnia, że zaimportowałem do niej kilka dodatkowych mapek z płytek z lat dziewięćdziesiątych i wszystkie bez problemu zostały rozpoznane i odpaliły się w remasterze. Wow, to oznacza, że tysiące kampanii stworzone w ostatnich dwóch dekadach stoi przed wami na dzień dobry otworem. Puryści będą bardzo zadowoleni. Ale twórcy poszli o krok dalej i nie wydali tylko ponownie tego samego produktu. Warstwa wizualna i interfejs zostały odbudowane całkowicie od zera, z myślą o współczesnych rozdzielczościach i monitorach cztery K. Nie ma tu ani grama tego bzdurnego marketingowego bełkotu, gdzie wsparcie H D oznacza rozciągnięte okno i mróweczki na ekranie. Wszystkie elementy gry doczekały się skrupulatnego odtworzenia w cztery K, ale nie poprzestano nawet na tym. Dodatkowo zwiększono liczbę klatek animacji i kątów obrotu jednostek, by gra działała w pełnych sześćdziesięciu F P S. Momentami trudno w to uwierzyć, ale wszystkie elementy graficzne to nadal dwuwymiarowe sprite'y, a nie trójwymiarowe modele. Szczególne wrażenie robi animacja burzenia, gdzie aż nie dowierzałem, że udziału nie ma tu żadna symulacja fizyczna. Fantastyczna robota. Wraz z nową oprawą graficzną przyszedł odświeżony, współczesny interfejs. Można teraz zbliżać i oddalać widok rolką myszki, skalować okna i rozmiar tekstu do swoich upodobań, czy korzystać z masy usprawnień niedostępnych w oryginale. Wygodny przycisk pokazuje liczbę bezczynnych wieśniaków, a zgrupowane jednostki dają szybki podgląd stanu zdrowia i dostępne są do wyboru myszką z małych dynamicznych guziczków u dołu ekranu.
Pojawiły się też rzeczy bardziej subtelne, jak wyraźnie widoczny pasek postępu przechodzenia do nowej epoki, nowy rozkaz ataku podczas poruszania się, zwiększenie limitów populacji i możliwość szybkiego odbudowania zużytej farmy, tak jak dało się to zrobić w dwójce. A skoro o tych mowa, teraz da się po nich chodzić. Dawniej były obiektami nie do przekroczenia. Łapię się za głowę, czytając domorosłych recenzentów, którzy twierdzą, że w rozgrywce A O E nic się nie zmieniło. Zmiany są subtelne, ale znaczące. Czy nikt już dziś nie pamięta, że w oryginalnym Empires nie dało się na przykład kolejkować konstruowania jednostek, ani wybierać punktu zgromadzeń? Teraz się da i jest to zmiana tak wielka, a jednocześnie z współczesnej perspektywy oczywista, że najwyraźniej nikt nawet nie zwraca na nią uwagi. Ale jeżeli ktoś mówi fuj na jakiekolwiek zmiany, to ma też opcję alternatywną. W grze dowolnej można wyłączyć nową grafikę i korzystać z klasycznego silnika w stu procentach pokrywającego się z pierwszą grą, minus usprawnienia w interfejsie. Niestety tryb ten ma też jedną wadę. Na ten moment nie obsługuje cztery K, więc użytkownicy wysokich rozdziałek zobaczą jedynie mróweczki. Dla porównania skompilowałem kilka scenek z wydania z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego kontra dwa tysiące osiemnastego, by łatwiej zobrazować skalę przeskoku graficznego. Tytuł jest dostępny na ten moment niestety jedynie przez sklep Microsoftu na Windowsie dziesięć, ale przynajmniej dzięki integracji z Xbox Live nie brakuje opcji. Gra odpala się bez dostępu do internetu i zawiera zapomniany już w dużej mierze tryb gry w lanie. Jest również pełne wsparcie dla współczesnych usług sieciowych. Połączenie odbywa się przez Xbox Live, co pozwoliło też wzbogacić remaster o ekran z wiadomościami i osiągnięcia. Reszta to już klasyk ze wsparciem dla dwóch do ośmiu graczy. I wiem, że tak chwalę i chwalę, ale moim zdaniem naprawdę jest co chwalić, bo Forgotten Empires zrobiło wartą poklasku robotę, uwspółcześniając formułę, nie tracąc przy tym ani grama oryginału. Co jest też moim zdaniem jej gigantyczną, acz spodziewaną wadą, ale o tym za chwilkę. Problemy chciałbym bowiem rozpocząć kontynuując wątek sensoryczny, a skoro rozważania o obrazie mamy już za sobą, czas na audio. Co do tego mamy mieszane uczucia. Ścieżka dźwiękowa została zmodernizowana, teraz wykonywana jest przez orkiestrę, co na pewno zwiększa poczucie wielkobudżetowości projektu, ale w wyniku zmian zniknęło wiele kultowych melodii. Oryginalna gra kładła mocny nacisk na motywy plemienne, co odczuć można było szczególnie mocno w dziwacznej kompozycji w menu głównym. Po tym wyrytym na pamięć w mój mózg poplumkiwaniu nie ma tu ani śladu i zastąpiono je dużo bardziej nijaką, wzniosłą muzyką podwędzoną z sequeli, odbierając jej krople indywidualności.
I nie, nie uważam, że jest słaba czy źle napisana, wręcz przeciwnie, to bardzo dobra, ale moim zdaniem rzemieślnicza robota, której brakuje ducha tematu narodzin kultur, na którym skupia się przecież tytuł. Ośmielono się też zmienić część efektów dźwiękowych, co daje bardzo dziwny efekt. Wyobraźcie sobie swoją ulubioną grę i jakiś odgłos, który słyszycie tak często, że znacie go na pamięć. Teraz pomyślcie, co by było, gdyby nagle w łatce ktoś zmienił ten dźwięk na bardzo podobny, ale zauważalnie różniący się. Czy to nie doprowadzałoby was do szaleństwa? To samo stało się tu z dźwiękami jednostek i budynków. Nie zostały one zremasterowane, ale zwyczajnie nagrane w większości od nowa, tak by jak najbliżej zbliżyć się do oryginału. Efekt różni się w zależności od klipu, od niemal identycznych po wyraźnie zmienione, ale chyba nawet autorzy wiedzieli, że są pewne granice, których się nie przekracza, bo bez konkretnych powodów pewne kultowe dźwięki, takie jak wololo kapłanów, zostały żywcem przeniesione z wydania pierwszego, mimo iż inne ich odzywki nagrano od zera.
Yuri? Isa.
W sumie nic, nad czym warto drzeć szaty, ale weteranowi na pewno rzuci się to na uszy.
The Mediterranean climate of the Peloponnese region is well suited to agriculture.
Inna sprawa, że wiele zmian jest zdecydowanie na plus.
To thrive and expand in an increasingly hostile world, however, your people must take possession of suitable forage lands.
Każdej misji teraz towarzyszy na przykład nieistniejący wcześniej lektor, który czyta wprowadzenie do poziomu, a także opisy po zwycięstwie i porażce.
Three other groups already inhabit this area. Of the three, the Pelasgians are the strongest.
Naprawdę nieźle.
Establish five farms to sustain the agricultural needs of your people and destroy all Pelasgian farms to deal a crippling blow to your most powerful neighbor. It may
Ale przejdźmy do sedna. Mimo iż jestem zachwycony jakością wykonania Definitive Edition, to nie jestem pewien, czy mogę go polecić większości z was. A to dlatego, że to nie jest remake. Nie dokonano w nim żadnych znaczących zmian względem wydania pierwotnego. Co prawda w zestawie znajduje się zarówno podstawka, jak i rozszerzenie Rise of Rome wraz z jej funkcjami, kampaniami i jednostkami, ale to nadal dwudziestoletnie mechanizmy rozgrywki w nowym opakowaniu.
Singlowa kampania potrafi być diabelnie trudna nawet na niskich poziomach trudności. Niezmiennie nużyć potrafi nierówne wyzwanie kolejnych misji. Najwyraźniej nie tknięto nawet palcem sztucznej inteligencji wrogów czy pathfindingu jednostek, bo zachowują się dokładnie tak jak w latach dziewięćdziesiątych, blokując się między budynkami czy obchodząc budowlę dziwacznymi torami. Czasami rozgrywka toczy się okrutnie wolno, gdy zamiast walczyć gromadzimy zasoby i w ślimaczym tempie rozbudowujemy osadę, co osobiście akurat uwielbiam i uważam za najlepszy aspekt gry, ale dla kogoś, kto wychował się na współczesnych R T S-ach, może to być bariera nie do przekroczenia. A nie są to jedyne wady Definitive Edition. Na ten moment na przykład edytor plansz dołączony do gry wydaje się niedokończony. Łączy nową szatę graficzną z oryginalnym interfejsem, co powoduje, że w wyższych rozdziałkach guziki są maciupkie i trudne w obsłudze. I wiem, że to skromna wada, ale gra reklamuje się swoim natywnym wsparciem dla cztery K i jego brak w tak kluczowym elemencie wybija się znacząco na tle ładnej, spójnej prezentacji. Zdziwiło mnie też, że nie zremasterowano cheatów. Wszystkie kody oryginału nadal działają, ale sekretne jednostki generowane są jako rozpikselowane i porozciągane grafiki oryginalne, co zresztą też uwypukla to, jak wielką ewolucję przeszła gra. Mówi się czasem, że nie warto wracać do ulubionych tytułów dzieciństwa, bo zapamiętaliśmy je dużo lepiej niż w rzeczywistości. Age of Empires Definitive Edition to właśnie uosobienie tego przekonania. To gra, która wygląda tak, jak wyobrażamy sobie oryginał w głowach, a przy tym gra się jak w latach dziewięćdziesiątych. I jeśli nie macie nic przeciwko takiemu kompromisowi, na pewno będziecie zadowoleni, bo co jak co, ale ta misja, w której zaczyna się grę z jednym kapłanem i stopniowo przejmuje całą armię wroga dla stworzenia swojego własnego imperium, to absolutne mistrzostwo. I najważniejsze, że to nie zmieniło się ani trochę.
Somas. Yuri. Darai. Alama. Aisa.